Siemanko, to Gamincio was na retro granie, chyba dziesiąte, któreś tam, z gry, która jest tak bardzo stara, że ja jeszcze ją pamiętam jeszcze jak wygląda na Pegasusie. No nie jest tylko ta gierka, możecie wy obczajać. Mighty Final Fight. Tu sterujemy takim gościem i tłuczemy ludzi. Taka tłuczanka, nawalanka, bijatyka, nie jak to się nazywa. Kogo brać? Ten gość jest dobry, ale on ma, bo on się rusza. To jest rudy, a rudy się nigdy nie dostał. Bierzemy Gaja. Chodzimy takim typkiem i tłuczemy ludzi. Chyba klawisze Z, Z X skaczemy. A, i X skaczemy. Na boki chodzimy strzałkami, no to gramy. Bardzo ładna gierka, bardzo ładnie wygląda. Bo mamy jakiegoś psycholka naszego, no tylko stłuczemy, co nie, tego pana. Znaczy się nie psychola, tylko tłuczemy tych ludzi, no, to tu widzicie. O. Co najlepsze to jest ciekawostka, że oni czasami do ciebie podchodzą, że nie musisz się męczyć. O, można nawet kombosy robić. Ładny kombos. Chodź tu. A jeszcze raz go kopnę. Chodź tu. No chodź tu, ja chcę cię kopnąć. Zaraz. No. Podejdź tu. Dziękuję panu. I on tak łazi i tłucze pięściami ludzi, dobra. Nie ma ludzi? Dobra, idzie tu jakiś ważniaczek. No, teraz ich więcej tutaj podchodzi. Go! That is go, let it go. Da, nie będę tutaj śpiewać. Ale ja wam powiem, że ostatnio założyłem Instagrama. I tam na Instagramie będę was informował, jakie będą filmy, to będziecie wcześniej wiedzieć, informowani, co będzie na YouTube i kiedy. A na moim kanale, oczywiście na kanale Gamincio. Link do Instagrama dam wam oczywiście gdzieś tam będzie sobie fruwał gdzieś niżej. Albo w opisie, albo gdzieś na ekranie, zobaczymy jak to wyjdzie. Ekranie. Kurde, twarda sztuka z tego typa. O, idzie.
Ej, poczekaj, poczekaj, poczekać, poczekać, panowie. Pojedynczo, nie pchać się. Każdy dostanie po ryju dzisiaj. Oni specjalnie tak podchodzą od tyłu, żeby mi, wiecie, żeby od tyłu mi prać. Gamonie jedne. No chodź tu. Kurde, nie idź od tyłu, nie lubię, jak zachodzą mi ludzie od tyłu, no. Od tyłu to sobie możesz krowy dojść. Podchodź z prawej strony, a nie z tyłu. Ciekawe, jak ja tu daleko przejdę. No i poszedł z boku. No co mnie kopiesz? Poczekaj jeden z drugim, poczekaj. Pojedynczo, nie pchać się. Nie podchodzić. Pojedynczo, nie, nie, ja się nie bawię od tyłu. No, podszedł od tyłu znowu, dziad jeden. To jest najgorsze, że oni ci podchodzą od tyłu, no. O, pięknie. I można było tak wcześniej podejść. To jest jakieś chyba kobiety. A, beczki. Ała, beczka mnie zabiła, dobra. To jest chyba boss. On jest bossem! No, jak ja mam go tu zabić, jak on jest silniejszy ode mnie? Będę stał i tłukł. Będę stał i tłukł. Nie, nie dam ci się, bossie, zakoksować. Spaduwa! No, spaduwa, ludzie, kurde. Jeszcze tego debila mi tu dali. No serio? Głupi boss. O, jestem bossem. No, on mnie zabije zaraz. Dobra.
O, będę go brał z obrotu. A masz ty, bosie. Chodź tu na koksowany smerfie. Ale ten kozak. Nie macie tu, zdychaj. Ścierwo jedne. No, zdechłeś? Dziękuję bardzo. Chodź tu. Obiję ci mordę. A, spadłem do jakiejś dziury. Jakiś kolejny gościu, który jest moim wrogiem. Nie dołączamy do złych ludzi, spadła. Dobra, daj, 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 nie zesra się. Łatwe kombo się robi tutaj, bo... Auć! A, dobra, ale to. Czyli Z i X. I robimy kombos. Pięknie tu wychodzi. I od razu powiem, że w następnym tygodniu, czyli piątek, sobota, niedziela nie ma filmów, bo będę poza Biłgorajem, jak wspominałem. Ale widzimy się 15 oczywiście lutego, gdzie będzie prezentacja kolejnej mojej figurki na tym kręcącym talerzu się. Nie. Runda pierwsza czysta. A ja wygrałem. River Days. No, to spróbujemy ten River Days przejść, bo nie wiem, ile mam tutaj jeszcze czasu. O, będę ich kopał. Będą kopani. A ten gościu z nożami rzuca. No i mnie trafił nożem.
O, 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 matrixuje tutaj. Chodź tu. A możesz umrzeć w końcu? Możesz w końcu umrzeć? No umieraj żeż pan. Dziękuję bardzo. Bardzo fajne i się przyjemnie się tu gra, tylko wiecie, trzeba tutaj uważać i patrzeć na limit życia. O, właśnie mnie prawie zabili. Znaczy się mnie już zabili. Także taka to giereczka, jak widzicie. No, bo już się nie chce grać. Dobra, umarłeś. No to umarłeś. No, to widzimy się, jak wspominałem, za 2 tygodnie. Na razie, cześć, bajo.